Co się dzieje? Dlaczego połowa społeczeństwa uważa, że w Ameryce obecnie panuje faszyzm, a druga połowa kompletnie się z nimi nie zgadza? O co chodzi? Przede wszystkim zacznę od tego, że olbrzymim znakiem ostrzegawczym jest to, że już kilku profesorów wyższych uniwersytetów, którzy specjalizują się w faszyzmie, wyjechało ze Stanów Zjednoczonych. Opuścili swoje stanowiska, opuścili swoje uczelnie i wyjechali ze Stanów Zjednoczonych, pisząc jednocześnie artykuły, że jeśli macie uciekać, to teraz, póki jeszcze możecie. Także ostrzeżenie nie pochodzi z tego czy z tego palca, tylko pochodzi od osób, które od wielu lat przed Trumpem zajmowały się również tym tematem i historią tego tematu. To, co bym chciała w tym odcinku zrobić tak naprawdę, to pozwolić Ci, drogi widzu, włączyć myślenie. To znaczy, chciałabym teraz przeczytać listę 12 czynników, które świadczą o wczesnym faszyzmie. I te 12 czynników wiszą na plakatach w muzeach Holokaustu na całym świecie. Chcieli przestrzec, tak? I zrobili tą listę. Ja powiem Wam później, co myślę o tej liście i czy faktycznie zgadza się z tym, co się w tym momencie dzieje w Stanach Zjednoczonych. Słuchajcie tego. Zastanówcie się sami, czy się z tym zgadzacie, czy to się dzieje w Stanach Zjednoczonych, czy nie. Silny i ciągły nacjonalizm, czyli mój kraj, Ameryka, tak? Niechęć do praw człowieka. Znajdowanie wspólnego wroga jako coś, co nas spala razem. Wyższość militarna. Okrutny seksizm. Kontrolowanie mediów masowych. Obsesja z bezpieczeństwem narodowym. Religia i rząd są złączone. Rządy korporacji są chronione. Stłumienie siły roboczej. Niechęć do intelektualistów i osób pracujących w sztuce. Obsesja zbrodnią i karą. Olbrzymia przestępczość i korupcja.
Oszukane wybory. I chciałabym powiedzieć, co ja myślę na ten temat, jak ja widzę, że to pasuje. Jeśli popierasz Donalda Trumpa i popierasz tą administrację i na wszystkie te pierwsze oznaki faszyzmu nie zgadzasz się z nimi, uważasz, że w ogóle nie pasują do Trumpa, to posłuchaj tylko mojego punktu widzenia. Dlaczego ja uważam, że z kolei pasują idealnie. Nacjonalizm. Hasło wyborcze Donalda Trumpa brzmi America First, czyli najpierw Ameryka. Więc jest ten nacjonalizm. My jesteśmy najlepsi, to my się liczymy. Mamy gdzieś tych imigrantów. Mają być Amerykanie w Ameryce, tak? Nawet ci Polonia, Polonio kochana, która wspierasz Trumpa. America for Americans. Nie jest dla nas ich Ameryka. Jak ktoś was złapie bez papierów, to też was deportuje. Nawet niekoniecznie nawet bez papierów, bo już teraz inaczej inne prawa są łamane. No. Niechęć do praw człowieka, jak chociażby prawo właśnie do adwokata. Ludzie są wysyłani za granicę do więzień w Salwadorze bez nawet prawa bronienia się w sądzie, bez dnia w sądzie. Identyfikowanie wrogów i łączenie się. Oczywiście. Geje, transwestyci, Trump nazwał demokratów jako robaki, vermin, takiego słowa użył. Podobnych słów używał też Hitler w odniesieniu do Żydów. Dalej, wyższość wojska. W urodziny Trumpa odbędzie się parada wojskowa. Na jakimś, chyba na Departamencie Edukacji albo którymś departamencie teraz zawisł wielki plakat twarzy Donalda Trumpa. Nie kojarzą wam się te rzeczy z filmów? Nie kojarzą wam się one z filmów i dokumentalnych, z, nie wiem, ZSRR, z Korei Północnej, za czasów Mussoliniego, za Hitlera? Nic wam się tak nie kojarzy? Seksizm. Nie wiem, czy muszę o tym jakby mówić, czy muszę opowiadać o tym seksizmie i ilości osób, które są oskarżone po prostu o gwałt, o molestowanie dzieci po stronie republikańskiej. Ten cały Epstein, Trump na milionie fotografii, zdjęć z Epsteinem, z młodymi dziewczynkami. Halo, ja tego sobie nie wymyślam, to wszystko istnieje i jest w eterze. Tylko trzeba chcieć to zobaczyć, ok? Kolejny, kontrolowanie mediów masowych. Wiecie, ile Trump ma w tym momencie spraw sądowych?
Walczy z dużymi, różnymi stacjami telewizyjnymi, w tym z jedną za to, że zmontowała, nie podobało mu się to, jak zmontowała wideo, wywiad z Kamalą Harris i pozwał ich chyba o 20 miliardów dolarów, żeby wysłać wiadomość do innych mediów, żeby negatywnych jakby historii nie wyrzucali o Trumpie. Chce kontrolować te media. Tak? I chociażby kontrolował też, wyrzucając AP, Associated Press, z White House Conference Room, z pokoju konferencyjnego Białego Domu, w którym dziennikarze mają prawo przebywać i zadawać pytania. I aż sąd nakazał, że ci dziennikarze z tego AP mają tam wrócić, że to nie jest konstytucyjne, żeby zabierać prasie dostęp. Okay? Kontrolowanie mass mediów jak najbardziej zmierza w tym kierunku. Następna jest obsesja bezpieczeństwem narodowym. Ameryka zawsze taka była. To zawsze najwięcej pieniędzy wydawano właśnie na militaryzację tutaj w Stanach, więc to nie jest nic nowego. Nie spowodował tego Trump. Religia i rząd są połączone. Jest kilka wideo i zdjęć, na których dosłownie ludzie modlą się też nad Trumpem, więc też element kultu tutaj wchodzi i uważania go za kogoś zesłanego przez Boga, a to jest bluźnierstwo. Tak jak sobie stworzyli pod górą Synaj bożka ze złota, kiedy Mojżesz poszedł po 10 przykazań, tak samo tutaj jest po prostu kult i czczenie osobowości człowieka, który staje się teraz nad człowiekiem, semibogiem, tak? I też właśnie jest to, że religia jest połączona z polityką, bo religia potrafi wywołać, zwłaszcza w Polsce to wiecie, religia potrafi tutaj w Stanach też wywołać olbrzymi wpływ na politykę. Siła korporacji jest broniona, nie muszę tutaj nic dodawać. Mówi to samo za siebie. Oczywiście Ameryka to jest korpoland, więc jak najbardziej tak jest. I jeśli chodzi o to, jak to się teraz pogorszyło za Donalda Trumpa, to mogę tylko wspomnieć o fakcie, jak jego oligarchowie byli w pierwszym po prostu rzędzie na jego inauguracji, symbolizując to, że to nie jest już kraj of the people, by the people and for the people, ludzi, przez ludzi, dla ludzi, ale kraj oligarchów, przez oligarchów i dla oligarchów. Chociażby to też widać po proponowanych teraz nowej ustawie podatkowej, która obniża ponownie podatki miliarderom, nie pomagając niższej klasie.
Kolejna rzecz, oczywiście siła robocza, która jest cały czas zgniatana, tłamszona. I tak faktycznie jest. Procent jakby związków zawodowych w Stanach wciąż maleje. 30 lat temu to było powiedzmy 20%, w tym momencie jest to bodajże tylko 10%. I przez to też korporacjom łatwiej wykorzystywać takiego pracownika i przez to też maleje ta klasa średnia w Stanach Zjednoczonych i zanika po prostu, bo prawa są pisane dla tej wyższej klasy, dla milionerów i miliarderów i tak zwane to miało być trickle down economics, czyli to miało być tak, że jeśli da się dużo tym, którzy już mają, to oni pomogą tym na dole, dadzą im pracę, wesprą ich, podczas gdy zachowali dużo dla siebie. I w tym momencie Elon Musk jest właścicielem, trzyma w garści tyle co 52% Amerykanów, czyli tyle ma on jeden, co razem większość Amerykanów, 52% razem wzięci. Kolejny punkt, niechęć do ludzi intelektualistów i do sztuki. No nie wiem, czy muszę o tym tutaj wspominać, ale fakt faktem często Trump wspomina o muzyce, o filmie, o ludziach, którzy go krytykują, chociażby ostatnio pojechał Bruce'a Springsteena, wiadomo, słynnie Taylor Swift, osoby, inteligencja podobnie, nie słucha się już osób takich właśnie typu profesorowie od faszyzmu, tylko liczy się bardziej to, co ktoś na TikToku powie, czy co powie Donald Trump. Dalej, obsesja zbrodnią i karą. Widać to oczywiście po chociażby jest Kristi Noem, która tutaj powinna odpowiadać za imigrację, która robi sobie sesje zdjęciowe w Salwadorze, stojąc, gdzie w tle są ci wszyscy więźniowie, którzy są po prostu trzymani. Dalej korupcja i oszustwa, no to chociażby wizyta niedawna Donalda Trumpa w krajach arabskich, chęć wzięcia tego samolotu za 400 baniek, założenie kryptowaluty. Mówi się, że zarobił już 2 miliardy dolarów przez ostatnie 4 miesiące, odkąd został prezydentem. Także to samo nawet z tymi rynkami, z giełdą. Widzieliście, jak nagle wszystko poszło w dół, a nagle wszystko poszło do góry i jak dużo osób się na tym wzbogaciło? I Trump nawet wrzucił na swoje social media, żeby teraz kupować, po czym po paru godzinach ogłosił, że zawiesza cła. To się tutaj nazywa tak zwany insider trading, tak?
I ostatnia, oszukane wybory. Trump twierdził, że wybory były oszukane w 2020, ponieważ jako osoba narcystyczna nie był w stanie znieść swojej porażki i spojrzeć prawdzie w oczy. Natomiast 2024 kilkakrotnie Trump wspomniał, że wybory były oszukane i dlatego wygrałem. Dosłownie, słowo w słowo to powiedział. Elon się zna na maszynach, wybory były sfałszowane i dlatego wygrałem. Ok? Więc moim zdaniem wyborów już nie będzie. <laughs> Ja jestem tak radykalna, że wydaje mi się, że takich, znaczy będą wybory, tylko będą udawane wybory tak jak wszędzie, tak jak w Rosji, tak jak w tych innych. Że też wygra, nie wiem, 80 parę procent nagle, tak? Na początku, a później będzie coś 90. Więc do tego myślę też zmierzam. Także to jest ta lista. Możecie mnie nazywać lewakiem, możecie mnie nazywać samą faszystką, możecie mnie nazywać jak chcecie. Jeśli tak ciężko spojrzeć prawdzie w oczy i samemu się zastanowić, przed czym próbowali nas ostrzegać ci Żydzi. Przed czym? Może właśnie przed tym, co tutaj puka nam do drzwi w Stanach Zjednoczonych. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jak podoba Wam się mój content, to koniecznie followujcie. Będę sobie gadać o polityce dopóki, dopóty mogę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Popo w Ameryce. Zasubskrybujcie proszę kanał, dajcie lajka. Pomaga mi to w dotarciu do jak największej ilości osób, zwłaszcza Polonii w Stanach Zjednoczonych. Zapraszam Was też do kontaktu, jeśli się ze mną nie zgadzacie, a chcielibyście na przykład się ze mną spotkać, przez telefon porozmawiać. Wrzuciłabym to jako odcinek na kanał. Jestem bardzo chętna, żeby z kimś popolemizować, porozmawiać o tej polityce, bo wszyscy chcemy dobrze dla Ameryki, tylko po prostu rozmijamy się w tym, co jest opinią, co jest faktem. To, czy faszyzm jest w Ameryce, jest moją opinią. Te 12 czynników, które świadczą o początku faszyzmu, są natomiast faktem. Więc sami zastanówcie się, jaka jest wasza opinia o tych 12 faktach świadczących o początkach faszyzmu. Do zobaczenia. Followujcie, subskrybujcie, dawajcie lajki. Nagadałam się. Na razie, pa!